Czy cierpienie może mieć sens? Wyobraź sobie, że tracisz wszystko: rodzinę, wolność, godność. Jak w takiej sytuacji można nie tylko przetrwać, ale jeszcze odnaleźć głębszy sens? Viktor Frankl przeżył obóz koncentracyjny i odkrył coś, co może pomóc także tobie. W tym odcinku poznasz trzy kluczowe lekcje, które pozwolą ci znaleźć sens nawet w najtrudniejszych chwilach. Zanim przejdziemy do konkretów, warto krótko przedstawić tego niezwykłego człowieka. Viktor Frankl był austriackim psychiatrą i twórcą logoterapii, terapii, która koncentruje się na poszukiwaniu sensu w życiu. Podczas drugiej wojny światowej trafił do obozu koncentracyjnego. Stracił tam całą rodzinę. Przeżył niewyobrażalne cierpienie. A jednak w tym piekle dostrzegł coś ważnego. Ludzi, którzy pomimo wszystkiego potrafili zachować godność, nadzieję, a nawet pomagać innym. To właśnie tam narodziła się jego filozofia. Jego kluczowa myśl? Człowiekowi można odebrać wszystko, z wyjątkiem jednego: wolności wyboru własnej postawy wobec każdej sytuacji. Lekcja pierwsza. Znajdź sens poprzez cel. Frankl zauważył, że w obozie ludzie, którzy mieli jasno określony cel, często mieli większe szanse na przeżycie. Nie chodzi o wielkie marzenia. To mogła być nawet myśl o ukochanej osobie, o dokończeniu ważnego dzieła, o pomaganiu innym. Cel działa jak kotwica. Kiedy masz coś, do czego dążysz, trudności stają się bardziej znośne. Frankl podkreślał, że sens można odnaleźć na trzy sposoby. Poprzez pracę lub pasję, czyli zaangażowanie w coś, co ma wartość, poprzez miłość i relacje, które dają nam motywację do działania, poprzez sposób, w jaki radzimy sobie z cierpieniem, nadając mu znaczenie. Frankl przytaczał historię więźniów obozów koncentracyjnych, którzy potrafili znaleźć sens w najtrudniejszych warunkach. Niektórzy myśleli o powrocie do swoich bliskich, inni trzymali się wizji pracy, którą chcieli dokończyć. Jeszcze inni pomagali słabszym współwięźniom, co nadawało ich cierpieniu znaczenie. Podobnie w codziennym życiu, jeśli mamy określony cel, choćby mały, nasze trudności stają się bardziej znośne. Badania psychologiczne pokazują, że ludzie z jasno określonym celem w życiu są odporniejsi psychicznie i lepiej radzą sobie ze stresem. Zadaj sobie pytanie, dla kogo lub czego warto walczyć? Znajdź nawet najmniejszy cel, na przykład pomóc komuś, przekazać swoją historię, rozwijać się. Skup się na tym, co możesz zrobić dziś, a nie na tym, czego nie możesz zmienić. Pamiętaj, że nawet najtrudniejsze doświadczenia mogą stać się inspiracją dla innych. Twoje cierpienie może kiedyś pomóc komuś, kto przechodzi przez to samo. Zapisz swój cel na kartce i wracaj do niego każdego dnia, nawet jeśli to mały krok. Lekcja druga. Cierpienie można przekształcić w wartość. Cierpienie samo w sobie nie ma sensu, ale to, jak na nie zareagujemy, może nadać mu znaczenie. Frankl opisywał ludzi, którzy mimo ogromnego bólu znajdowali sposób, by uczynić swoje cierpienie czymś większym poprzez zachowanie godności, pomaganie innym czy nadawanie mu głębszego sensu. Nie mamy wpływu na wszystko, co nas spotyka, ale mamy wpływ na naszą reakcję. Możemy pozwolić, by cierpienie nas złamało, albo możemy nadać mu wartość.
Nauczyć się czegoś, pomóc innym, stać się silniejszymi. Zamiast pytać, dlaczego mnie to spotkało, zapytaj, czego mogę się z tego nauczyć. Przeanalizuj swoje dotychczasowe trudności i zastanów się, jak wpłynęły na twój rozwój. Jeśli masz za sobą trudne doświadczenie, znajdź sposób, by pomóc innym w podobnej sytuacji. Rozważ prowadzenie dziennika wdzięczności. Nawet w bólu można dostrzec rzeczy, za które warto być wdzięcznym. Pamiętaj, że cierpienie może być okazją do wewnętrznej przemiany. To, co dzisiaj wydaje się ciężarem, może jutro stać się twoją siłą. Lekcja trzecia. Masz wybór. Nawet w cierpieniu. Frankl podkreślał, że choć nie możemy kontrolować wszystkiego, co nas spotyka, to zawsze mamy kontrolę nad tym, jak na to reagujemy. W obozach byli ludzie, którzy pomimo ogromnego bólu wybierali życzliwość, wspierali innych, zachowywali poczucie humoru. To pokazuje, że nawet w najtrudniejszych warunkach mamy pewien zakres wolności. Cierpienie jest nieuniknione, ale nasza postawa wobec niego to już nasz wybór. Możemy się poddać albo walczyć, pogrążyć się w rozpaczy albo szukać w tym sensu. Każdego dnia masz wybór, skupić się na tym, co straciłeś, czy na tym, co jeszcze możesz zrobić. Zamiast koncentrować się na problemie, znajdź drobne działania, które możesz podjąć. Rozwijaj odporność psychiczną, zaakceptuj, że nie wszystko zależy od ciebie, ale twoja reakcja zawsze jest w twoich rękach. Wybieraj życzliwość, nawet małe gesty mogą dodać sensu twojemu życiu. Pamiętaj, że twoja historia może stać się inspiracją dla innych. Twoja siła może pomóc komuś, kto dopiero zaczyna swoją drogę przez cierpienie. Cierpienie samo w sobie nie ma sensu, ale ty możesz nadać mu znaczenie. Dziś poznaliśmy trzy kluczowe lekcje Victora Frankla. Pierwsza, znajdź cel, nawet najmniejszy. Drugie, przekształć cierpienie w wartość. Trzeci, pamiętaj, że zawsze masz wybór. Teraz mam do ciebie pytanie. Co daje ci siłę w trudnych chwilach? Podziel się swoimi myślami w komentarzu. Może pomożesz komuś, kto tego potrzebuje. Jeśli ten odcinek ci pomógł, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To dla mnie znak, że warto tworzyć kolejne materiały. Dziękuję Ci za Twój czas. Pamiętaj, nawet w największym cierpieniu możesz odnaleźć sens. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.